Cześć, z tej strony Werner z załogi blogu W cieniu Imperium. Tegoroczne wakacje powoli dobiegają końca, tak jak i do końca dobiegł proces wydawania polskiego tłumaczenia Wewnętrznego Wroga do czwartej edycji Warhammera. Ostatnim podręcznikiem tej serii, jaki nakładem wydawnictwa Copernicus Corporation ukazał się na naszym rynku, jest Niezbędnik do Imperium w Ruinie, któremu dzisiaj poświęcimy trochę uwagi. Spakujcie więc kanapki oraz własną kopię Ghal Maraza, ponieważ zapraszam Was na recenzję ostatniego niezbędnika w tej serii.
W cieniu Imperium.
Na początek tradycyjnie już kilka informacji na temat tego, jak wygląda ten podręcznik, jak jest zbudowany. Mamy tutaj twardą okładkę, która na swojej pierwszej i ostatniej stronie niektóre elementy ma pociągnięte lakierem UV, także są one lekko wypukłe i błyszczące pod światło. W środku znajdziemy 118 stron tekstu, plus do tego kilka stron zawierających handouty dla graczy oraz reklamy innych podręczników z tej serii. Na wewnętrznej stronie okładki, zarówno tej przedniej, jak i tylnej, znajdziemy wklejkę z mapą Imperium z zaznaczonymi prowincjami elektorskimi, a całość wydrukowana jest na dobrej jakości grubym papierze i uzupełniona przez całkiem sporo ilustracji, niektóre kolorowe, inne czarno-białe, w stylu, do którego Cubicle 7 zdążyło już nas przyzwyczaić. Tym konkretnym egzemplarzem dysponuję dzięki uprzejmości Copernicus Corporation, ale trafi on wraz z początkiem września do jednego z patronów. Jeżeli chcecie dowiedzieć się na ten temat więcej, to sprawdźcie link do naszego Patronite, który znajduje się w opisie. No ale wracając do recenzji tego podręcznika. Jego zawartość podzielona jest na 12 rozdziałów i o ile treści znajdujące się dosłownie w każdym z tych rozdziałów mogą w jakiś sposób posłużyć do rozbudowania waszej wersji kampanii Wewnętrznego Wroga, to według moich szacunków tak bezpośrednio do jego fabuły odnosi się może połowa tych rozdziałów. Ale ocenić będziecie to mogli sami po tym, jak przejdziemy po kolei przez poszczególne rozdziały, no i powiemy sobie kilka słów na temat tego, co się w nich znajduje. Rozdział pierwszy zatytułowany jest w polskiej wersji tego podręcznika Miejsce lśniącej skały i jest dość mocno rozbudowanym opisem lokacji, a dokładniej pewnej świątyni, która znajduje się, no załóżmy, że w połowie drogi między Altdorfem a Middenheim, jaka może odegrać pewną rolę w kampanii Wewnętrznego Wroga. Znajdziemy tutaj 10 stron opisu samej lokacji, tego jakie dodatkowe sekrety może ona skrywać, opisy kapłanów wraz ze statystykami, którzy opiekują się nią, oraz dużo pomysłów na to, w jaki inny jeszcze sposób można by ją wpleść w nasze przygody, niekoniecznie w kampanię Wewnętrznego Wroga.
Rozdział drugi dotyka z kolei tego, w jaki sposób pokazywać graczom narastającą w danej lokalizacji, no w tym wypadku, ponieważ mówimy o wewnętrznym wrogu, chodzi akurat o Altdorf, ale nie tylko tam wpływ chaosu może być widoczny. W każdym razie, jak w danej lokalizacji pokazywać, że wpływ chaosu narasta. Od różnego rodzaju szaleńców, którzy wieszczą koniec świata i end times, aż do tego, że na przykład, nie wiem, półtusze wieprzowe zaczynają ożywać i atakują przypadkowych przechodniów, łącznie z naszymi graczami. No i nie wspominając o wszelkiego rodzaju elementach dzikiej magii, tego, w jaki sposób działanie magii może być wzmacniane i tak dalej. Także w tym miejscu kilka stron temu tematowi zostało poświęconych. Nie jest tego bardzo dużo, no ale znajdziemy tutaj taki element. Rozdział trzeci opisuje klan Szalonego Wroniszcza, czyli jeden z goblińskich klanów. Tutaj akurat ten, który może stanąć na drodze graczy chcących odzyskać Galmaras w trakcie przygody. Znajdziemy tutaj informacje na temat samego klanu oraz opis tego, w jaki sposób ludzie mieszkający w Imperium widzą ten klan z zewnątrz. Tutaj po raz kolejny autorzy Warhammera czwartej edycji sięgnęli po pomoc żyjącego w świecie uczonego starego Old Wildera. Znajdziemy też informacje na temat tego, co się stanie, jeśli zjemy kapelusze szalonych grzybków oraz trochę statystyk co ważniejszych goblińskich członków tego klanu oraz kilka pomysłów na sztuczki, którymi członkowie tego klanu mogą zaskoczyć naszych bohaterskich graczy. Rozdział czwarty to z kolei opis specyficznego regimentu wojsk imperialnych, który nazywany jest imperialnymi Ostlandczykami. Jest to regiment zwiadowców, którzy specjalizują się w przepatrywaniu, przeszukiwaniu i patrolowaniu wszelkiego rodzaju terenów górskich, nie zawsze w samym Ostlandzie, który w większości składa się z lasów, natomiast wschodnie zbocza gór środkowych to są właśnie te tereny, z których bardzo często rekrutują się właśnie członkowie tego regimentu. W tym miejscu opisano jego historię, specyficzne tradycje, osoby, które pełnią ważne funkcje w ramach tego regimentu. Poświęcono temu zagadnieniu łącznie około 10 stron. Także jeśli chodzi o ilość informacji dotyczących tylko jednej jednostki wojskowej w ramach Warhammera Fantasy, no to jest to relatywnie dużo, trzeba przyznać. No ale po rozdziale czwartym przechodzimy płynnie do rozdziału piątego, który w bardzo dużych szczegółach porusza kwestię Nordlandu i całego tła historyczno-politycznego dotyczącego sprawy wyrwania się tej prowincji na niepodległość spod władzy Middenheim.
Rozdział ten nie jest długi, natomiast tłumaczy i pokazuje różnego rodzaju zależności i rzeczy, które mogą być pokazane przez nas w trakcie kampanii Wewnętrznego Wroga lub w innych naszych kampaniach, które odbywają się mniej więcej w tym samym czasie w Imperium. Także jeżeli jesteście zainteresowani polityką i tą kwestią floty, Karla Franza, Gauzerów, Nixów, tego typu rzeczami, tutaj znajdziecie na ten temat trochę więcej informacji niż jest normalnie w podręcznikach do Wewnętrznego Wroga, wraz z dwoma pomysłami na to, w jaki sposób kwestię tej niepodległości Nordlandu można wprowadzić na nasze sesje, żeby nasi gracze zauważyli, że taka rzecz w Imperium w ogóle jest podnoszona. Rozdział szósty z kolei skupia się na alternatywnych zakończeniach, to znaczy na tym, co mogłoby się stać, gdyby graczom nie udało się powstrzymać tych planów wszystkich istot pociągających za sznurki w trakcie wewnętrznego wroga, lub udało się powstrzymać tylko część z tych planów wewnątrz planów wewnątrz planów. Tutaj mamy kilka alternatywnych wersji tego, w jaki sposób sytuacja może się rozwinąć, które możemy wykorzystać bądź nie. Z kolei rozdziały 7 i 8 to tak naprawdę bestiariusze, gdzie rozdział 7 jest opisem jednego konkretnego demona, znanego jako Odmieniec, a rozdział 8 zawiera w sobie opisy kilku dużych, groźnych bardzo i niebezpiecznych potworów, które możemy wrzucić na naszych graczy, by przeszkodzić im, dajmy na to, w odzyskaniu Galmaraza. Z kolei rozdział 9 to tak naprawdę opisy dwóch bohaterów niezależnych, z czego jeden jest dość standardowym dezerterem, który w tym momencie ukrywa się w lesie. Z kolei drugi jest bardzo ciekawą postacią, o której tutaj nie chciałbym zdradzać zbyt wiele, ale powiem tylko, że ma pewne związki ze starożytną Nehekarą i myślę, że jest naprawdę bardzo ciekawym NPC-em, który mógłby wprowadzić wiele zamieszania i wiele dodatkowych informacji na wiele, wiele różnych sesji. Więc myślę, że akurat w tym przypadku Cubicle 7 zrobiło bardzo dobrą robotę, tak rozpisując tą postać. Dodatkowo rozdział ten wzbogacony jest przez linię czasu, na której rozpisano większość wydarzeń związanych z istnieniem demona znanego jako Scherer Getru. Dlaczego to jest w tym samym miejscu? Nie wiem, to nie do mnie pytanie. Myślę, że jeśli chodzi o ułożenie materiałów w tej serii podręczników, to każdy ma swoje własne zdanie na ten temat i pewno porozmawiamy sobie na ten temat jeszcze troszeczkę później. Natomiast póki co przejdźmy do opisu kolejnych rozdziałów.
Kolejne trzy rozdziały mogę opisać łącznie, ponieważ są to tak naprawdę trzy różne przygody. Pierwsza nazywa się Im są więksi, druga Oblężenie Diesdorfu, a trzecia to ostatnia już przygoda z serii Władcy Grobów, które pojawiały się w niezbędnikach właśnie do Wewnętrznego Wroga od samego początku. Mianowicie jest to przygoda zatytułowana Triumf Władcy Grobów. Łącznie przygody te zajmują niecałe 50 stron tego podręcznika, także stanowią całkiem spory procent jego zawartości. Po nich znajdują się materiały dla graczy, które możemy sobie skserować i graczom rozdać właśnie w ramach tych przygód, oraz kilka stron z reklamami i tylna strona okładki z drugą wklejką z mapą, taką samą jak z przodu. No i na tym możemy skończyć opis zawartości tego podręcznika. Imperium chwieje się w posadach, a wojna domowa wisi na włosku. Czy dzielni bohaterowie ocalą je przed strasznymi planami kultystów chaosu? Nie wiem, ale mam swoje podejrzenia. Zwłaszcza, że to właśnie wy już teraz możecie odkryć po polsku ostatnią część nowego wydania epickiej kampanii Wewnętrzny Wróg. A tego lata na naszych patronów czekają aż 3 kopie Imperium w Ruinie. Plus dodatkowa niespodzianka na koniec wakacji. Nie czekaj, wejdź na patronite.pl i wesprzyj W cieniu Imperium. Przechodząc do moich wrażeń na jego temat. Przede wszystkim jeśli chodzi o samo tłumaczenie, to jest ono wykonane dość dobrze, chociaż nie ustrzeżono się tutaj kilku raczej drobnych błędów i nieścisłości. Z tego, co ja zauważyłem, to w kilku miejscach, dajmy na to, posłużono się raczej niezręcznymi zwrotami. Tak jak na przykład opisując tego dezertera, o którym wspominałem wcześniej, w jego opisie znalazło się określenie, że jest doświadczonym leśnikiem, podczas gdy w oryginale chodziło o to, że świetnie radzi sobie w lesie. No, dezerter ukrywający się w lesie nie jest leśnikiem. Tego typu drobne niezręczności w tłumaczeniu nie zdarzają się na szczęście często, natomiast czasami się zdarzają. Znalazłem też miejsca, w których zostawiono w polskim tłumaczeniu placeholder na numer strony z wewnętrznego wroga. Jest takie strona XXX, żeby sobie sprawdzić, więc tutaj takie drobne pomyłki redakcyjne, które no nie powinny się zdarzać, ale czasami się zdarzają. Tutaj jak najbardziej występują. Ja je znalazłem, pewno nie znalazłem wszystkich, ale to nie jest coś, co w jakiś sposób bardzo przeszkadza w odbiorze tego podręcznika. Generalnie jest przetłumaczony dobrze, a tych błędów, o których teraz tutaj mówię, jest relatywnie niewiele, przynajmniej relatywnie niewiele ja ich zauważyłem.
Jeśli chodzi o samą zawartość, na którą Copernicus Corporation nie ma żadnego wpływu, ponieważ ten podręcznik został tak, a nie inaczej skonstruowany przez Cubicle 7, no cóż, moim zdaniem jest to najmniej niezbędny niezbędnik z całej tej serii. Jeżeli chodzi o te informacje, które rozbudowują przygodę wewnętrznego wroga, to akurat w tym wypadku jest ich relatywnie niewiele. Nie zapominajmy o tym, że trochę ponad 1/3 tego podręcznika to są 3 przygody, które w naszym wykonaniu, na naszych sesjach w ogóle nie muszą mieć związku z wewnętrznym wrogiem. Więc tylko te pozostałe 10 rozdziałów w jakiś sposób może wpłynąć na rozbudowanie nam wewnętrznego wroga lub rozbudowanie tego świata. Jeśli chodzi o bestiariusze, no to zawsze miło mieć ciekawsze, większe, dziwniejsze potwory. No ale czy to jest niezbędne? No nie. Jest Imperialne Zoo, podręcznik, który w całości poświęcony jest różnego rodzaju potworom. Są inne miejsca, gdzie znajdziemy statystyki różnych dziwnych stworzeń. Jest opis tej świątyni na początku, ciekawy jak najbardziej, wprowadzający bardzo zróżnicowane postaci, które możemy wykorzystać lub nie, jakieś ciekawe tło historyczne, ale czy to jest niezbędne do wewnętrznego wroga? Raczej moim zdaniem nie. Czy imperialni Ostlandczycy są czymś, co jest niezbędne w wewnętrznym wrogu? No też moim zdaniem nie, choć akurat ten regiment tutaj moim zdaniem jest wyjątkowo ciekawym fragmentem loru Warhammera, ale na ile związanym z wewnętrznym wrogiem, a na ile po prostu ciekawym elementem, który, no powiedzmy sobie szczerze, nie zmieścił się nigdzie indziej. Ja mam takie wrażenie, że ten podręcznik przypomina trochę Archiwa Imperium luźno związane z wewnętrznym wrogiem. Jeżeli wiedząc to, co wiecie na temat treści tego podręcznika, wam to zupełnie nie przeszkadza, to jak najbardziej. Myślę, że można ten podręcznik polecić, mając na uwadze to, że relatywnie w niewielki sposób rozbuduje on nam kwestie związane z samym wewnętrznym wrogiem i myślę, że jeśli o ten aspekt chodzi, najciekawszym jego elementem jest ten rozdział poświęcony alternatywnym zakończeniom, alternatywnym imperiom, które mogą powstać na skutek działań bądź zaniechań naszych graczy, bo jeżeli chcielibyśmy kontynuować grę w tej samej linii czasowej, to w zależności od tego, co nasi gracze zrobią, no takie będą konsekwencje. A tutaj mamy to dość dobrze opisane, natomiast no, ten rozdział sam w sobie nie jest bardzo duży. Z konieczności, ponieważ no, jeżeli zaznaczamy, jak może potoczyć się sytuacja, i tak zawsze na waszej sesji ta sytuacja potoczy się w troszeczkę inny sposób. Tutaj jest kilka takich właśnie głównych możliwości, które wynikają z założeń głównej fabuły. Jeżeli chcielibyście to wykorzystać na waszych sesjach, i tak zapewne musielibyście troszeczkę to dopasować do tych wydarzeń, które miały miejsce u was. Ja uważam, że ten element jest bardzo ciekawy, ale on jest nieduży, szczerze mówiąc, więc No ja mam trochę takie mieszane uczucia. Jeżeli chcielibyście zebrać wszystkie możliwe podręczniki z tej serii, to jak najbardziej. Jeżeli oczekujecie, że ten niezbędnik bardzo rozbuduje wasze postrzeganie wewnętrznego wroga, no to niestety tutaj byście się zawiedli, ponieważ on nie rozbuduje tego w duży sposób. Natomiast jeżeli chcecie mieć trzy całkiem duże, całkiem fajne przygody i kilka elementów, które trochę rozbudują wam wewnętrznego wroga, zwłaszcza o ten element dotyczący alternatywnych zakończeń i konsekwencji działań graczy, to jak najbardziej wtedy można ten podręcznik polecić. To powiedziawszy, powoli będę się na dzisiaj z wami żegnał. Jeżeli ten materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę albo wyślijcie tą recenzję osobie, której może się ona przydać przed podjęciem decyzji o zakupie tego podręcznika. A ja ze swojej strony chciałem bardzo podziękować patronom, którzy wspierają powstawanie tych odcinków. Jeżeli chcielibyście do nich dołączyć, to wszystkie linki również do naszego Discorda znajdują się w opisie. Jeżeli uważacie, że robię dobrą robotę, możecie też postawić mi wirtualną kawę albo inny napój. A ja się z wami na razie żegnam i do usłyszenia już niebawem.